Cześć, z tej strony Sun i witam was w Dark Souls Prepare to Die Edition. No właśnie, zagramy w Dark Soula 1. W przeciwieństwie do drugiej części, nigdy go nie ukończyłem. Głównie dlatego, że ma chyba najgorszy port z konsol na pecety w historii gier. Ograniczenie do 30 FPS-ów, beznadziejna konfiguracja klawiszy na klawiaturze, praktycznie nie pozwalająca normalnie grać. Na szczęście pojawiły się takie mody jak DSFix, które dodają kilka FPS-ów, poprawiają różne rzeczy. Niestety tak czy siak trzeba grać dalej na padzie. No i w oczekiwaniu na Scholars of the First Sin, czyli odświeżoną wersję pierwszej części, znaczy drugiej części, zagramy trochę w jedynkę, może uda nam się ją ukończyć. Podaj imię postaci. Okej, lecimy dalej. Płeć, kobieta, klasa. To, czego najbardziej brakuje mi w drugiej części, to klasy piromanty. Oczywiście istnieje tam piromancja, no ale nie da się od początku nim być. I trochę mi tego szkoda. Dar oczywiście główny klucz. Budowa szczupła. Co my tu mamy jeszcze do wyboru? Wielki łeb. Na pewno. <laughs> Twarz. Rolnik. No, bycie rolnikiem nie jest złe. Lepsze niż bycie czymś takim. <laughs> O kurczę. Szlachta. Teraz włosy. Ta piękna grafika. <laughs> Oczywiście nie przeszkadza mi ona. Najbardziej interesuje mnie fabuła i gameplay, ale można się pośmiać. Chociaż trochę. No i mamy naszą postać.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons.
But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate.
No, zaczynamy w końcu rozgrywkę. Muszę przyznać, że to intro jest jednym z najlepszych, jakie widziałem. Chyba konkurować może tylko intro Warhammera 40 000. Mam nadzieję, że FPS-y nie będą za bardzo spadać podczas rozgrywki. Szybko ogarnę kontrolę, ok, parowanie, blok, cios, silny cios, unik, trzymanie broni w jednej albo drugiej ręce, to pewnie będzie picie mikstur. O. <laughs> Trzeba mieć trochę swagu. Okej, pierwszy przeciwnik. Nie wygląda na groźnego. O, to jest dobra podpowiedź i przykład tego, jak schrzanili ten port. Atak RB. No, na pewno gdybym grał na klawiaturze, to bym wiedział, o co chodzi. Chociaż w Dark Soulsie 2 też tak jest, że są podpowiedzi dla kontrolera, a nie dla klawiatury. I dlatego odrzucił mnie od siebie tak bardzo, jak pierwszy raz próbowałem. Na szczęście przemogłem się do niego i naprawdę wciągnąłem się w ten świat. Okej. Chodźmy dalej.
Kolejny pusty. Wiele osób uważa, że Dark Souls 1 jest lepszy od dwójki. Na pewno bardzo się od niej różni, ale jeżeli chodzi o pecety, to pod wieloma względami jest gorszy. Odpoczynek przy ognisku, odzyskanie punktów życia. Dobrze wiedzieć. Za chwilę będziemy walczyć z pierwszym bossem. Właśnie, zerknijmy na ekwipunek. Mamy kulę ognia, ale nie mamy rękawicy piromancji. Jeżeli zabijemy tego bossa od razu, co jest praktycznie dla mnie niemożliwe, to dostaniemy jakiś przedmiot, nawet nie wiem w sumie co. Spróbujemy tylko raz, jak się nie uda, to trudno. Oto i on. Fajny pierwszy boss. Ała. Nie ma tak dobre obrażenia. 6, 2. O, chciał mnie dupskiem przygnieść. Zgadza się. Auć, było blisko. Może nam się uda za 10 minut. Jestem ciekaw, jaki to będzie przedmiot. Albo i nie. Już trochę oberwałem. Jak już mówiłem, spróbujemy tylko raz. Nie chcę marnować zbyt wiele czasu na niego. A, udało mi się uniknąć tego. Najlepszy sposób na wielkiego bossa, dźgać go po dupsku. Właśnie w taki sposób. O cholera, ale się obrócił. No dobra, jesteśmy martwi. Aż się uśmiechnął do mnie, gdy mnie zabijał. Mam za małego skilla, żeby go teraz zrobić, więc trudno. Olejemy to. Mam nadzieję, że ten przedmiot nie był jakoś bardzo ważny. Po prostu przebiegniemy obok. Drzwi się otworzyły. I zostawiliśmy go z tyłu. Kolejne ognisko. Nawet nie będę przy nim odpoczywał, mamy pełne życie. Weź tarczę. Z tego co pamiętam, to tarcza jest troszkę dalej. O, pęknięta, okrągła tarcza. Nie ma to jak ekwipunek dobrej jakości, złamany miecz, pęknięta tarcza. Dobra, w ten sposób blokujemy.
Ale z tego co widzę, on ucieka. Nie chce ze mną walczyć. Ręczny topór. No, tutaj już dostaliśmy coś lepszego. Przynajmniej nie jest połamany. Rezygnuję z tarczy. Albo nie. Zobaczymy. No, trzeba zabić tego łucznika. Szybko poszło. Możemy iść dalej. Przez mgiełkę. Czy tutaj już jest boss? Nie, jeszcze nie tutaj. Ktoś tam siedzi i umiera. No to idziemy. Nie wiem, co tutaj się stanie, więc... No. Leci kamień! Wiedziałem, że spadnie, a i tak nim oberwałem. Dobry początek.
Oh, thank goodness, I'm done for. I'll die soon. I wish to you and I. Regrettably, but perhaps there is an old saying in Thou who art undead, in thine exodus from the undead asylum, when thou ringeth the bell of well, now you know.
Przejmiemy jego misję.
Oh, an Estus. Oh, and the...
Dostaliśmy
Now I must bid, I would hate to harm, and
ulubiony napój nieumarłych. W sumie możemy go zabić. Raczej oszczędzić mu cierpienia. Dał mi trochę dusz. Przynajmniej dzięki nam nie zamieni się w Hollowa. Na razie. To chyba nie tędy powinniśmy iść. Raczej na górę. Będę próbował parować. Nie umiem tego w ogóle, ale spróbujemy. Czemu nie? Auć. Jeszcze jedna próba. Tak. Dlatego w ogóle nie używam tarczy. Zazwyczaj. Udało się. Nie wiem tylko, czemu atak mi nie wyszedł. Ale udało się sparować. To jakiś sukces. O, jakiś skarb leży. Odpowiedź, odpoczynek. Okej, ożywia przeciwnik. Jest płomień. Ustawimy go w drugim slocie. Ach, cholera, chciałem sparować. Wolałbym tutaj nie umrzeć na samym początku. No, atakuj. Wow. Udało się, znowu. Jeszcze kilka razy i może się tego nauczę.
Świetnie. A tutaj mamy kolejnego łucznika. Ale unik. No, umieraj. Dobra, chowam tę tarczę. Tutaj mamy następnego przeciwnika, tym razem trochę mocniejszy, ale dalej cienias. Szybko się złożył. Te drzwi są zamknięte. Co tu mamy? Aha, parowanie. No i teraz znowu musimy tego demona zabić. Raczej znowu z nim walczyć. Zabić po raz pierwszy. Tylko wszystko jest ułatwione. Ała. Przynajmniej mamy normalną broń. No tak, zostawiłem tutaj kilka dusz. Spróbujmy tymi kulami ognia się pobawić. Czy to mu coś zrobi? Całkiem sporo. Ej, no nie chcę umierać. Ale to tragicznie idzie. Trochę mam mały zasięg. O, teraz się uda. Jeszcze jedna albo dwie i umrze. Nie atakujesz? Okej. A dobijemy go toporem. I w ten sposób kończymy samouczek, czyli Azyl Nieumarłych. Wow. I mamy człowieczeństwo. Możemy zamienić się w człowieka zamiast łazić jak taki potwór. To nie wiem, czy to ma sens, bo pewnie niedługo zginę. Idziemy na spotkanie z krukiem. Dobra robota, zgadzam się. Odwaliliśmy kawał dobrej roboty, wychodząc z azylu. Brzydka pogoda.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords, Lordran.
Lecimy do krainy bogów, lordów. Mamy ognisko. Możemy wbić kilka poziomów. Jako że jesteśmy piromantą, nie potrzebujemy inteligencji, wiary. Czy ja chcę wszystko w siłę? Tak, idziemy w siłę. Będziemy potężni. Pogadajmy z tym typkiem.
Well, what do we have here? Let me guess. Fate of the... But there's no salvation here. <sighs> Well, since you're here, there are ones up above in the ring them both. And something not much to go on. So, off you go. <laughs>
Coś jeszcze mi powiesz przydatnego?
Ah, I don't know. Well, there are collect and the coveting right.
Dobra, zostawmy go. Zobaczmy, co leży w studni. Człowieczeństwo. Aż 3. Możemy się tutaj troszkę rozejrzeć. Widzę, że trochę szarpie tę grę. Jak tu biegam. O, kolejny skarb. Kilka bomb. W okolicy też są szkielety, które by mnie bez problemu zmasakrowały. Wolałbym ich uniknąć, tak na razie. O, jakiś grubasek.
Hello, I am Petrus of Thar. If my...
On chyba cudów uczy.
Hello, but I also here. No.
Miedziana moneta.
Oh, I have to await. So what if I would that? Very well.
Możemy dołączyć do jego przymierza. Czemu nie? Aktualnie w żadnym nie jestem.
Now let only the...
Naucz się gestu. Wzrusz ramionami. Może się kiedyś to do czegoś przyda. No, jak już mówiłem, z cudów nie będziemy korzystać w ogóle.
My companions, she is young. We are her defense.
Pogadajmy z nim jeszcze.
An undead mission, regrettably, but you are my... I'm afraid that
Przykro mi, nie mam tylu dusz.
for our...
Dokąd to prowadziły te schody? Nie pamiętam nawet. Więc po prostu po nich się przejdźmy. Co mamy do stracenia? Nic. Więcej skarbów. Dusza nieumarłego. No, ja myślałem, że tam skoczę, ale się nie udało. O, trzy skrzynie, wow. To coś do PvP. To nie dla mnie. O, czyżby jakaś przyjemna broń? Ma większe obrażenia. Dosyć powolna. A tutaj kość, dzięki której możemy wrócić do ogniska. Czy będę musiał jej użyć, żeby się stąd wydostać? Niekoniecznie. Kolejna skrzyneczka. Talizman. No i właśnie tam mamy chyba te szkielety, o których mówiłem. Tylko jest tam też Jolo. Biegniemy. Nie to chciałem. Gdzie jest miecz? Skrzydlata włócznia. Tego też nie chciałem. Biegniemy dalej. Jest Zweihander. MLG najlepsza broń. Jest nasza. I lornetka. Au. Teraz możemy umrzeć. Chyba że... Nie, wątpię, żeby się udało uciec. Przepuść mnie, gruby szkielecie. O nie, teraz oni mnie zablokowali. No i zgon. Ale zdobyliśmy najpiękniejszy miecz w grze. I lornetkę. Nie zapominajmy o niej. Nie jest źle, jak na początek. Dobra. Walet tarczy to też. Chyba mamy za mało siły na to. No. Jakbym go wziął w dwie ręce, też za mało. O kurde! <laughs> Są napisane wymagania gdzieś?
24 siły, 10 zręczności. No, trzeba nad tym troszkę popracować. Ale to da się zrobić szybko. Szybko da się to nabić. Jeszcze tutaj chyba nie byłem. Przy tej fontannie. Co to jest? Tam też widzę skrzynię, czy już jest otworzona? Otworzona. I pomnik. Tam na górze siedzi pan Kruk, który nas tutaj przyniósł. Jeszcze widzę jakiś skarb, który możemy zabrać. Czemu nie? Byle tylko nie wrócić do szkieletów. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje, gdy to zabiorę. Byłoby mi dosyć przykro. Aha, to tylko dusza. No dobrze, na tym zakończymy pierwszy odcinek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!